Ziemniaki do kopytek muszą być zimne, ale gnieciemy je od razu po tym, jak są świeżo ugotowane. A te są z wczorajszego dnia, z lodówki wyjęte. To teraz muszę jeszcze raz je pognieść. No, jakbym miała maszynkę, to bym to zrobiła maszynką do mielenia mięsa. I tutaj daję sól i muszę dobrze to pognieść. Teraz będę dodawała mąki. Można dać ziemniaczaną, ale można też dodać trochę ryżowej, albo dać mieszankę bezglutenową od razu. Tak z pół szklanki, nie? Teraz to będę zagniatać. Jak się bardzo klei do rąk, to trzeba dosypać więcej mąki. Żeby nie przesadzić z mąką, bo jak będzie za dużo, to kopytka będą twarde. Ale jak już to zaczyna nam się to ciasto tak zlepiać w taką jedną kulę, to już jest dobry znak. Ale jak się dalej jeszcze tak bardzo klei do rąk, to trzeba trochę mąki dosypać. Jak już nam to ciasto, czyli ta mąka razem z ziemniakami da uformować w taką kulę, wtedy jeszcze dokładnie umyjemy ręce, po to, żeby to ciasto, które się przykleiło do rąk, nam zeszło. I teraz będziemy mogli kroić to na kawałki, nie tą całą kulę, i rolować i kroić kopytka. No i jak już odkroiłam jeden kawałek z tego, to rozrolowałam to tak. Troszkę można mąką posypać i tylko kroimy na takie kawałeczki. A tutaj sobie położyłam ten papier do pieczenia, to będzie później łatwiej to wziąć i wrzucić do gorącej wody po prostu. Z tym papierem tak weźmie i się wrzuci. Także tak, i później znowu odkrawamy jeszcze jeden kawałek. A w międzyczasie zagotujemy wodę w garku i troszkę ją osolimy. Można jeszcze tutaj tak trochę przesypać mąką, żeby się nie posklejały. Włączyć. Jak tylko wrzuciłam kopytka do tej gotującej się wody, to od razu muszę wziąć je tak delikatnie przemieszać, żeby się odkleiły od dna. I czekać, aż wypłyną na wierzchu. I wtedy właśnie od tej mąki będzie się taka piana robiła, dlatego warto mieć garnek do połowy wypełniony, żeby nam ta piana potem nie wykipiała. I tak odczekamy chwilkę i zobaczymy, jak one zaczną wypływać. Oczywiście nie wrzucamy wszystkich kopytek naraz, tak? Partiami. Po pół minucie może już widzimy powoli, jak te kopytka zaczynają nam do góry wychodzić. I zobaczcie, co się z nimi dzieje. One już wychodzą na wierzch, więc sobie przygotowuję powoli talerz, na który będę je wykładać, lekko natłuszczony.
I będziemy je dobrze odsączać, także o, już jak one wychodzą na wierzch. Także one w momencie wypłynięcia na wierzch są gotowe, bo potem możemy je też od razu jeść na ciepło, albo możemy je potem sobie odgrzać i odsmażyć, jak będą zimne oczywiście. O, i one już są gotowe. Wszystkie wypłynęły na wierzch. Także je wyciągam, odsączam. Trzeba pamiętać, że to są kopytka bezglutenowe, więc one są troszkę mniej, bardziej delikatniejsze niż te z normalnej mąki i troszkę trudniej je zrobić, ale praktyka czyni mistrza. O. Także jedną partię kopytek już mamy gotową. I je wrzucamy po prostu. No i woda nam zaczyna się gotować, a one w tym czasie wszystkie wypływają na wierzch. I już następna porcja jest gotowa. Zaraz będziemy wyciągać. Także my robimy z kapustą duszoną, ale można je też równie dać z cebulką podsmażoną, okrasić, jak to woli. Niektórzy robią nawet na słodko, podsmażają na masełku bułkę tartą z cukrem i tym okraszają i mamy na słodko. Odsączamy i na talerz. I następna porcja. Także kopytka wyszły bardzo smaczne. Nie są za twarde, nie rozpadają się, wyszły idealne. Ale wiadomo, też zależy to od jakości mąki, a w tym wypadku to jest mąka bezglutenowa, ona jest trudniejsza w wykonaniu. No i też zależy od ziemniaków, bo niektóre ziemniaki są bardziej mączyste, te się bardziej nadają wtedy na takie potrawy. Pycha. Teraz tylko okrasić swoim ulubionym smakiem i smacznego.